Cześć, tu Inga ze Skrivanek. Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale i w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o systemie edukacyjnym w Polsce. Jeśli jesteś zainteresowany i ciekawy, jak wygląda system edukacyjny w Polsce i jak wygląda tutaj nauka, to pozostań ze mną, bo zaraz wszystko Ci opowiem. Na początku chcę, żebyś wiedział, że polski system edukacyjny bardzo szybko się zmienia i często jest reformowany, dlatego niektóre informacje, które znajdziesz w tym filmiku, mogą być już nieaktualne w zależności od tego, kiedy go oglądasz. A teraz do sedna. Nauka w Polsce jest darmowa i obowiązkowa od 7 do 18 roku życia. Obowiązkowa nauka zaczyna się w klasie 0, czyli tak zwanej zerówce, i kończy ukończeniem ośmioletniej klasy podstawowej. Szkoły w Polsce dzielą się na publiczne, czyli te, które są prowadzone przez samorządy terytorialne i to są szkoły bezpłatne, oraz prywatne, czyli te, które są prowadzone przez podmioty prywatne lub społeczne i to są szkoły, które są płatne. Dominują szkoły publiczne, natomiast z roku na rok rośnie zainteresowanie szkołami prywatnymi i rośnie również ich liczba. A teraz troszkę o tym, jak dzielimy etapy kształcenia w Polsce. Żłobek jest nieobowiązkowy do trzeciego roku życia. Później mamy przedszkole od trzeciego do szóstego roku życia, również nieobowiązkowe. Następnie szkoła podstawowa od 6 do 15 roku życia. Szkoła ponadpodstawowa, czyli szkoła średnia od 15 do 19 roku życia, a następnie szkolnictwo wyższe. I aby zapisać dziecko do placówki, należy się z nią bezpośrednio skontaktować i zapytać, jak wygląda procedura zapisu. Żłobek to miejsce dla dzieci do trzeciego roku życia, jest nieobowiązkowe, nie są częścią systemu edukacji, lecz podlegają ministerstwu. Istnieją żłobki publiczne i niepubliczne, natomiast liczba miejsc w publicznych żłobkach jest mocno ograniczona. Jeśli chodzi o przedszkole, jest ono również nieobowiązkowe do 5 roku życia. Dziecko sześcioletnie ma obowiązek uczęszczać do klasy zerowej, czyli tzw. zerówki, która służy przygotowaniu do podjęcia nauki w szkole podstawowej. W odróżnieniu do żłobka, opieka w przedszkolu jest bezpłatna do 5 godzin dziennie. Rodzice ponoszą koszty wyżywienia dziecka w przedszkolu, materiałów papierniczych oraz koszty nadgodzin opieki. Rodzice płacą też dobrowolnie składkę na komitet rodzicielski, jest on najczęściej w wysokości kilkunastu złotych. A oto kilka faktów o polskich szkołach, które mogą Cię zaskoczyć. Wyżywienie w szkołach nie jest zapewnione, mundurki nie są obowiązkowe. Jeśli chodzi o koszta zakupu książek czy materiałów papierniczych, one spoczywają na uczniu oraz rodzicach, szkoła tego nie zapewnia.
Z usprawiedliwienia oraz zwolnienia mogą zostać napisane przez rodzica, niekoniecznie muszą zostać wystawione przez lekarza. Jeśli chodzi o zajęcia pozaszkolne, one nie są tak popularne, natomiast jeśli już są organizowane przez szkołę, bardzo rzadko uczniowie decydują się na udział w tych zajęciach. Mamy również coś takiego jak wywiadówki. Wywiadówki to są spotkania pomiędzy nauczycielami oraz rodzicami, podczas których nauczyciel omawia, jak uczeń postępuje podczas zajęć i jak sobie radzi w szkole. No dobra, to jak wygląda szkoła podstawowa? Szkoła podstawowa to pierwszy etap obowiązkowej edukacji, który rozpoczyna się około 7 roku życia i trwa do 15 roku życia. Obejmuje 8 klas i jest podzielony na dwa etapy. W pierwszym etapie, czyli klasy 1-3, tak zwana edukacja wczesnoszkolna, obowiązuje zintegrowany program nauczania, który jest realizowany przez jednego nauczyciela, a nauka odbywa się w tej samej sali. Wyjątkiem są przedmioty takie jak wychowanie fizyczne, czyli WF, język obcy, religia lub etyka, na którą można uczęszczać, ale nie trzeba. W klasach 1-3 nie stosuje się ocen cyfrowych, tylko opisowe. W drugim etapie, czyli klasy 4-8, następuje podział na poszczególne przedmioty, a każdy prowadzony jest przez innego nauczyciela. Oceny tutaj już są cyfrowe. Jeśli chodzi o organizację nauki w szkołach, dzieci uczęszczają do szkoły od poniedziałku do piątku, soboty i niedziele są wykluczone, są to dni wolne. Rok szkolny rozpoczynamy we wrześniu i kończymy w czerwcu. Jest on podzielony na dwa semestry, na semestr letni i semestr zimowy. W ciągu całego roku szkolnego pojawia się kilka przerw dłuższych, jak przerwa bożonarodzeniowa w grudniu, ferie zimowe, które są dwutygodniowe oraz przerwa wielkanocna. Zajęcia rozpoczynają się najczęściej około 8 rano, a kończą pomiędzy 14 a 15. Lekcje trwają 45 minut, a przerwa między nimi około 10. I to właśnie podczas tej przerwy uczniowie mogą odpocząć, skorzystać z toalety, pójść do szkolnego sklepiku lub kawiarenki, jeśli taka jest, albo po prostu przygotować się na kolejne zajęcia. Jeśli chodzi o skalę ocen, od czwartej klasy stosowana jest ocena cyfrowa od jedynki do szóstki, gdzie jedynka jest oceną najniższą, a szóstka oceną najwyższą. Natomiast ocenę najwyższą, czyli szóstkę, mogą otrzymać uczniowie, którzy są wybitni i robią rzeczy ponadprogramowe. Po szkole podstawowej, aby mieć ukończone wykształcenie podstawowe, należy przystąpić do egzaminu ósmoklasisty. Jest on w formie pisemnej i składa się z trzech części: z polskiego, z matematyki i języka obcego. Szkoły ponadpodstawowe aktualnie dzieli się na czteroletnie liceum ogólnokształcące, które jest najpopularniejszą opcją, kończy się maturą i jak sama nazwa wskazuje, kształci ogólnie.
Pięcioletnie technikum, które kończy się dyplomem zawodowym i maturą. Trzyletnia branżowa szkoła pierwszego stopnia, która kończy się dyplomem potwierdzającym kwalifikacje w danym zawodzie. Lub dwuletnia branżowa szkoła drugiego stopnia, oprócz dyplomu kwalifikacji zawodowych umożliwia ona przystąpienie do egzaminu maturalnego. Matura to najważniejszy egzamin w polskiej edukacji i jest również nazywany egzaminem dojrzałości. Nie jest on obowiązkowy, natomiast bez niego będzie Ci ciężko podjąć studia wyższe oraz znaleźć pracę. I to by było na tyle. Dużo informacji, wiem, ale mam nadzieję, że było to dla Ciebie interesujące, bo już teraz wiesz, jak działa polski system edukacyjny. Daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobało i zasubskrybuj nasz kanał koniecznie, żebyś nie ominął żadnych filmików. Już kilka filmików na temat Polski pojawiło się na naszym kanale, ale więcej przypłynie w Twoją stronę. Także to tyle na dzisiaj. My widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!